Krwawy Księżyc jest jedną z najważniejszych rzeczy w drugim sezonie Ninjago Powstanie Smoków, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnym tajemniczym rytuale z nim związanym, który będzie kluczowy dla pierwszej części sezonu. Jak możemy przeczytać w opisie zestawu siedemset osiemnaście trzynaście Dojo Cienia Wilczej Maski, ninja muszą powstrzymać Lorda Rasa przed wykonaniem rytuału Krwawego Księżyca. I pytanie, w jaki sposób będzie on przydatny Lordowi Rasowi, na czym on polega i dlaczego jest to tak ważna rzecz? Podpowiedzią może być ta grafika, naklejka, która również znajduje się w Dojo Cienia. Widzimy na niej wilczego wojownika, który trzyma jakiś tajemniczy czerwony miecz, oświetlany przez światło krwawego księżyca. Co więcej, różni się on od pozostałych wojowników, ponieważ zamiast niebieskich zębów i oczu ma on je czerwone. Mamy też drugą grafikę, gdzie wilczy wojownik, również z czerwonymi oczami i zębami, jest jeszcze otoczony jakimś dziwnym czerwonym płomieniem. Na nowym teaserze, który LEGO niedawno wypuściło, również widzimy czerwone oczy u Cindera, czyli jednego z generałów Wilczej Armii, u którego maska zamienia się w dziwną zbroję. Co więcej, na plakacie zapowiadającym drugi sezon również jest on otoczony jakąś tajemniczą czerwoną energią. Wychodzi więc na to, że Krwawy Księżyc będzie doładowywał wilczych wojowników, zarówno generałów, jak na przykład Cindera, jak i zwyczajnych wojowników. Jednak ciekawe są tutaj te nowe tajemnicze miecze. Jaką one odegrają rolę? Również wydają się być bardzo ważnym elementem, są zarówno w zestawach, jak i na tej grafice, która wydaje się być naprawdę ważna, jeśli chodzi o cały motyw Krwawego Księżyca. Być może jeśli Lord Ras wykona ten rytuał, to w każdej chwili będzie mógł wzmocnić swoją armię, dodając im właśnie te nowe moce czerwonej energii, czymkolwiek ona jest, a być może po prostu uda im się stworzyć te miecze, które same w sobie będą miały tą energię, coś jak bronie żywiołów. No tak naprawdę bardzo ciężko stwierdzić, co się z tym wydarzy i na ten moment niestety można tylko i wyłącznie polemizować, a pole do popisu jest naprawdę duże. Jakbym ja miał obstawiać, to powiedziałbym, że poza samym doładowywaniem wilczych wojowników, poza zwiększaniem ich siły, będzie im dawał właśnie takie czerwone moce, umiejętność posługiwania się tą energią, która być może będzie zawarta właśnie w tym mieczu. Koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie, tymczasem ja się żegnam i do następnego. Hej!